Otoczak. Anna Brejnakowska. Potok płynie nade mną. Czasem mnie porywa i toczy, łagodzi ostrości i przybliża do ideału. Chcę być pierwszy w tej walce o prymat jakości. Staram się, ale nie mam nóg, aby dogonić pierwszych. Kocham się w sile rumaka, który doświadcza szybkości i wiatru. Ja doświadczam smaku górskiej wody, którego nie psuje sytość. Czuję woń, której wiatr nie rozwiewa, zapach niebiańskich błękitów. Czuję ciepło ospałych obłoków, które otulają mnie co dzień. Ten mały skrawek nieba między świerkami to okno wykadrowane dla mnie. To właśnie kocham w swoim uwielbieniu potoku świętym zdroju. Ja, otoczak, takie nic z nadmierną wyobraźnią, a tu proszę. Ptaszek na mnie przysiadł z małym nasionkiem w dziobie. Przyniósł ziarno na zasiew dobrej nowiny. Ja, otoczak, takie nic, a jakie wyróżnienie.